Minęła 18, zapraszamy Państwa na komentarze dnia.
Sławomir Sieźniewski.
I Wojciech Suleciński. Dziś porozmawiamy o działaniach policji. Minęło 5 tygodni od zaginięcia Iwony Wieczorek. Spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, co w tym czasie zrobiła policja.
Będzie też o sprawach milszych dla ucha i dla serca, czyli rozpoczynającym się właśnie festiwalu Solidarity of Arts.
Przypomnę Państwu jeszcze nasz adres internetowy komentarze@tvp.pl. Już zapraszamy do pierwszego tematu. 5 tygodni od czasu zaginięcia 19-latki w Gdańsku. Jak się wydaje, sprawa wciąż jest niewyjaśniona.
Zdaniem śledczych na pewno można wykluczyć wersję, według której Iwona wyjechała z własnej woli, nie informując wcześniej rodziców i przyjaciół. Na pewno też Iwona doszła do ulicy Czarny Dwór i tu mogła zostać uprowadzona. Policja nie wyklucza też wersji wypadku drogowego. Iwona mogła wpaść pod samochód, a jego kierowca niezauważony mógł zabrać jej ciało. Policja odebrała dziesiątki sygnałów od osób, którym wydawało się, że mogą coś na ten temat wiedzieć. Wszystkie okazały się nietrafione. Mimo to śledczy apelują, by nie zastanawiać się nad kontaktem z nimi w tej sprawie.
A moim gościem jest inspektor Mariusz Darabasz, zastępca komendanta wojewódzkiego policji w Gdańsku. Chcę spytać, panie komendancie, jak to z waszej perspektywy wyglądają te 5 tygodni?
Dzień dobry panu.
To jest takie śledztwo, które na początku wyglądało na takie po prostu banalne, letnie śledztwo w sprawie nastolatki zaginionej. Teraz stało się jakby jednym z najbardziej medialnych chyba śledztw w Polsce.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Faktycznie na początku traktowaliśmy to jak każde inne zaginięcie. Niemniej zebrany materiał wskazuje, że mogło dojść tutaj do przestępstwa, w związku z tym zostało wszczęte śledztwo. Takich zdarzeń w tym roku, czyli zaginięć, mieliśmy 610. Chcę podkreślić, że 593 osoby zostały już odnalezione. Niemniej wszystkie zdarzenia, nie tylko to, traktujemy jednakowo. Takie same czynności są wykonywane w przypadku każdego zaginięcia. Jednak z uwagi tutaj na zainteresowanie medialne, a przede wszystkim gro informacji, które spływa do nas, do policji o pewnych faktach, nie faktach, ale dotyczących tego zdarzenia, po prostu wszystkie one są przez nas wnikliwie sprawdzane.
No więc właśnie, to trudnością tego śledztwa, odnoszę wrażenie, w ciągu tych 5 tygodni było tak naprawdę eliminowanie tych tropów, które podsuwały wam zarówno media, jak i wynajęty przez rodzinę detektyw, jak i no, tak naprawdę całej masy spraw, które wynikły jakoś po drodze.
Tak, my dziennie gdzieś otrzymujemy około 15 różnych informacji, które naprawdę są wnikliwie sprawdzane. To z jednej strony są informacje, które zawierają jakieś tam fakty. Dużo jest to wymyślonych informacji. Dla przykładu mogę podać, że ktoś sobie zrobił żart, poinformował nas telefonicznie, że Iwona jest przetrzymywana.
Policja najechała, okazało się, że to był zwykły żart. Takich informacji po prostu jest kilka dziennie. My je jednakowo sprawdzamy, tak jak te informacje, które zawierają jakieś tam fakty.
Czyli paradoksalnie trudniej wobec takiej atmosfery to śledztwo prowadzić?
Śledztwo jak śledztwo, no po prostu naszym obowiązkiem jest sprawdzić każdą informację, którą uzyskamy i apelujemy do obywateli, aby te informacje przekazywali, bo pani Iwona po prostu ślad w pewnym momencie się po niej urywa i niestety nie mamy informacji dotyczących, czy poszła w kierunku domu, czy też w innym kierunku.
Odnoszę wrażenie, że jeśli chodzi o te podpowiedzi mediów, to też są takie, które są krytyczne wobec policji. Dzisiaj czytałem w gazecie taką informację mówiącą o tym, że to, że policja jakby przedtem nie analizowała takiego wątku, że Iwona Wieczorek mogła dotrzeć do swojego domu, czy też w okolice swojego domu przy Czarnym Dworze, spowodowało, że tam duża część monitoringu została już wykasowana. Czy pan po pierwsze to potwierdza, zaprzecza?
Ja zaprzeczam temu. Wszystkie czynności są wykonywane na bieżąco. Na początku były czynności wykonywane przez Komendę Miejską Policji w Sopocie. Po przyjęciu hipotezy, że mogło nastąpić tutaj przestępstwo, czynności zostały przejęte przez Komendę Wojewódzką Policji, została powołana grupa. Nadzór sprawuje nad tą sprawą prokuratura okręgowa. W związku z powyższym wszystkie czynności są wielokrotnie z różnych stron kontrolowane. Chcę podkreślić też, że czynności wykonywane przez policjantów w Sopocie wykonane zostały prawidłowo. Były one kontrolowane zarówno przez Wydział Kontroli Komendy Wojewódzkiej, jak i Biuro Kontroli Komendy Głównej Policji w Warszawie.
Tu uprzedził pan moje pytanie, dlatego że jeśli chodzi o komendanta miejskiego policji w Sopocie, to odnoszę, że tę sprawę prezydent Jacek Karnowski wykorzystał do ostrej krytyki tego komendanta. Rozumiem, że pana informacje, i to jest zdobyte przez Biuro Informacji Wewnętrznej, jakby nie potwierdzają tych zarzutów medialnych.
Nie potwierdzają, ja tutaj nie będę się w tym temacie wypowiadał.
Wróćmy w takim razie jeszcze do tego samego śledztwa. Czy pan mógłby mi powiedzieć, czy można się spodziewać w tej sprawie jakiegoś przełomu i czy, no to jest oczywiście spekulacja, wy przyjmujecie jakieś najbardziej prawdopodobne tropy i próbujecie jakby w tej chwili je wyjaśnić?
My łącznie wraz z prokuratorą wszystkie hipotezy sprawdzamy. Sprawdzaliśmy, były przeczesane lasy wszystkie, były nakuwane wydmy, czyli sprawdzane.
Ale czy to oznacza, że można wyeliminować już pewne wątki, które się pojawiały?
No oczywiście, pewne wątki są po kolei eliminowane. No my po prostu taką roboczę, taką pracę od podstaw praktycznie robimy. Każdy wątek po kolei jest sprawdzany. Sprawdzamy też na przykład wątek utonięcia, który jest wnikliwie w tej chwili sprawdzany. Także to jest, mówię, żmudna praca, bo ślad w pewnym momencie, jak już mówiłem, po prostu się urywa.
Wróćmy jeszcze do tego wątku, który się jakby najczęściej teraz pojawia, on także był w naszym felietonie, czyli mówiącym o tym, że albo wsiadła, albo została wepchnięta, albo być może już martwa znalazła się w czyimś samochodzie. Czy tutaj istnieje szansa, że nie wiem, jakieś nagranie monitoringu z jakiejś stacji benzynowej, z jakiegoś miejsca może sprawę wyjaśnić? Czy apelujemy na przykład do ludzi, którzy dysponują takimi monitoringami indywidualnymi o takie sprawdzanie?
Tak, to po prostu tylko informacja, którą uzyskamy, która się może potwierdzić, może nas doprowadzić. Po prostu jesteśmy w tej chwili, jeśli chodzi o informacje, po prostu idziemy kroczek za kroczkiem. Ta nasza wiedza, jeśli chodzi o śledztwo, cały czas się powiększa, lecz nie ma tej informacji kluczowej dla rozwiązania tej sprawy.
Na ile ta sprawa absorbuje w tej chwili siły pomorskiej policji i na ile, ja przepraszam, zadam to pytanie, ale na przykład utrudnia czy też zmniejsza waszą mobilność, jeśli chodzi o zajmowanie się innymi podobnymi sprawami? Czy to nie jest sprawa, która ze względu na, no właśnie, nagłośnienie przez nas samych nie powoduje tego, że absorbuje policję w zbyt dużym stopniu, jeśli chodzi o sytuację?
Nie, jest wydzielona grupa funkcjonariuszy z pionu operacyjnego i dochodzeniowego, która na bieżąco zajmuje się tą sprawą. Jeżeli jest potrzeba chwilowego wzmocnienia ich innymi funkcjonariuszami, takie wzmocnienie oni otrzymują.
Ja zadałem to pytanie, pan, dlatego, że po prostu zgłaszają się też do nas na przykład osoby, którym choćby tego lata zaginęli bliscy i mówią, zajmujecie się tylko jedną sprawą, mówią o mediach, ale czy nie dotyczy to także policji?
Nie, zajmujemy się wszystkimi zaginionymi i to chcę podkreślić, tak samo jak tą sprawą, tylko tutaj jest ta różnica, że wpływ informacji różnych o ewentualnym zaginięciu tej Iwony po prostu jest większy niż w innych sprawach i tylko taka różnica.
Jeszcze raz bardzo dziękuję za rozmowę i jakby tak wnikliwe wyjaśnienie tej sprawy.
Ja również.
Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.
To właśnie dzisiaj punktualnie o godzinie 20 rozpoczyna się festiwal Solidarity of Arts. Jako